Dobra, mam jeszcze dużą skrzyneczkę, może tutaj. Coinsy, powerpointsy. I uwaga. Wow! Hej, cześć, siemano, z tej strony Admiros, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. I jak sami widzicie, znajdujemy się aktualnie na koncie jednego z widzów, czyli Komina. I jak widzicie, ma bardzo dużo skrzynek, a ja będę chciał mu dzisiaj wydropić nowego bohatera, który jest już dostępny. Jest to oczywiście Carl, tak więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że uda mi się go wydropić. Zostawiajcie dużo łapek w górę, naprawdę jak najwięcej. Tutaj dostałem konto od widza, będę mógł jeszcze na nim chwilkę pograć, tak więc będę grał na koncie, które ma siedem tysięcy pucharków. Ale póki co zajmijmy się tym, co najważniejsze, czyli otwieraniem skrzyneczek i próbą wydropienia nowego brawlera. Zaczynajmy! Pierwsza skrzyneczka, no pięćdziesiąt dziewięć skrzynek, no to myślę, że którejś powinno się udać go wydropić, prawda? No chyba, no mam jakiegoś farta tutaj, więc zobaczymy. Dobra, otwieramy kolejną. Coinsy, powerpointsy dla Franka, dla Piper. Ja tych postaci w ogóle nie mam, więc tutaj bardzo fajnie. Dzięki wielkie za udostępnienie mi konta. Dzięki tobie mogę nagrywać ten odcinek, bo na swoim koncie tam mam dosłownie, e, dosłownie kilka skrzynek. I też nie mam jakoś super dużo brawlerów, więc myślę, że e, dzięki tobie tutaj na, uda się nagrać fajny odcinek z dropienia nowego bohatera, o ile mi się uda, no pięćdziesiąt dziewięć skrzynek, no, no musi się udać, no nie ma innej opcji. Jeżeli się nie uda, to jeszcze będę się logował na moje konto i próbował na moim koncie wydropić, ale zobaczymy, jak nam to pójdzie. Póki co dość cienko. Standardowo te rzeczy, które dropią, to zawsze dropią. pięćdziesiąt trzy, coinsy, powerpointsy. No niestety, dobra, zobaczmy kolejną. Tak będę je otwierał tutaj zacięcie i musi się po prostu udać wydropić tego nowego bohatera. Ja na to liczę. O, tikety. To już był jakiś bonusowy item. To już był, powiedzmy, e, taki powiedzmy dość dobry znak, bym powiedział. Coinsy, Colt, oczywiście, Barley. Barley chyba tak się go czyta. Dobra, pięćdziesiąt skrzynek. Dobra, kozak. Jezu, ile tych skrzyneczek jest do otwarcia. Fajnie, ja bym tyle w życiu nie nazbierał. Musiałbym naprawdę sporo grać i to zbierać dosłownie no, no kilka miesięcy. O, Dynamike, Daryl. No niestety, nie tym razem. czterdzieści osiem. Będziemy próbować, będziemy próbować i ja liczę na to, że się to uda zdobyć. Gemy. O fajnie, zdobyłem mu troszkę gemów. No ma trzydzieści cztery gemy, trochę mało, ale pewnie wydał na skiny albo na coś. No zresztą ma siedem tysięcy pucharków, więc kozak z niego, co nie? Dobra, otwieramy kolejną. Tara, okej, nic z tego. Coinsy, Barley, Rico. Dobra, może tym razem. Są jakieś ogólnie wyliczenia, jakieś sposoby. Tutaj też Kremol mi podpowiadał, że da się sprawdzić, co ile skrzynek jest brawler. Więc no, ja tego nie sprawdzałem, po prostu nie miałem na to czasu dzisiaj za bardzo, więc tak sobie po prostu je otwieramy. E, licząc na to, że po prostu będziemy mieli farta i uda się go wydropić. Zresztą zobaczmy, jakich mu brakuje.
Z tego co widzę, no brakuje mu Legend i Carla. Carl nie jest jakiś super, on jest tylko super rare, więc jest duża szansa, że się go uda wydropić. Tak więc otwieramy coinsy, powerpointsy, gemy, dobrze. No coraz częściej gemy się trafiają, te bonusowe rzeczy, więc jest szansa, że się uda wydropić. You got, dobra. O, tutaj muszę troszeczkę wczytać, pewnie zasięgu nie mam. <laughs> Dobra, coinsy, kolejne powerpointsy, więcej powerpointsów. No, trzydzieści osiem skrzynek. Tak więc prawie już zbliżamy się niestety do połowy, co mnie troszeczkę martwi. Rico, dobra. Co my tu mamy? Kolejna. Coins, powerpoints. Tara, super. Cyk, coins, powerpoints. Penny. dwanaście gemów mu dropnąłem. Nice. No to trochę gemów będzie miał, nie ma co ukrywać. Te trzy największe skrzynki na koniec sobie otworzę. I wtedy po prostu, e, wtedy po prostu zobaczymy. Może z tych większych będziemy mieli większą szansę na nowego bohatera. Tak więc na razie otwieramy te gorsze, tak żeby tutaj e, wzbudzić waszą ciekawość, żebyście też zobaczyli, czy się uda z tych większych wydropić. I uwaga, coins, powerpoints, powerpoints, tickety. Ale fajnie, dwanaście gemów mu dropnąłem, więc też spoko. Kolejna, Pam, Colt, Token Doubler, super, plus dwieście tokenów. Coraz więcej trafia się tych bonusowych rzeczy, co mnie cieszy, tak więc klikamy, kolejna skrzynka, Penny, Brock. No, nie tym razem, jeszcze trzydzieści skrzynek nam około zostało do otwarcia. Liczę na to, że się uda. Tickets. Dobra, te bonusowe rzeczy się trafiają, więc bardzo dobrze. Okej, dwadzieścia siedem. Nie tym razem, dwadzieścia sześć, już tak bardzo szybko otwieram. Się powinno zawsze się pojawiać, czekajcie, ja to sprawdzę, bo tego w sumie nie sprawdzałem. Items remaining two. jeden. I bonus jest jeden, dobra, co to będzie? Token doubler, ok, czyli pojawia się później bonus, więc trzeba patrzeć. jeden, zero, niestety. Jak się pojawi bonus, to jest szansa, że to będzie brawler. Uwaga, tikety. Tak mi się wydaje, no wiecie, nie jestem jeszcze jakoś super doświadczony, więc też mogę się po prostu tutaj mylić. Dobrze, you got it, you got it, you got it. No, come on, gierko. Hm. Dobra, oj, to może być ta skrzynka, wiecie? To może być ta. Nie, Genie. Wow, super. Dobrze. Coins, Shelly, Bull. Już taka muzyczka była, mówię, już chyba super brawler, już chyba się trafił nam. I uwaga, nie tym razem, osiemnaście. Nie wiem, może ja powinienem jakoś tutaj zaczarować te skrzyneczki, wiecie? Nie wiem. Moc Giniego.
No, come on, super brawler, niech dropnie mi ten Carl już. Ja go chcę. Ja go po prostu chcę. No. Niestety, czternaście skrzynek. Szanse maleją z każdym otwarciem. Trochę mnie to martwi, wiecie? Martwi mnie to, że się nie uda go wydropić. Okej, token doubler, super, jakiś bonusowy item. Może tym razem. No, come on. Na moim koncie udało mi się wydropić tego i to jeszcze tego czerwonego bohatera. Więc tutaj na takim lepszym koncie powinno tym bardziej się udać. Okej, bonus. I uwaga, byłoby śmiesznie, gdybym mu dropnął legendę zamiast Carla. To już w ogóle byłoby totalnie, totalnie mindfuckowe, ale dobra, zobaczymy. Póki co jest dość słabo niestety. Okej, token doubler, super. Coins, powerpoints, więcej powerpointsów, więcej ticketów. Tylko że my potrzebujemy tutaj... Got it, dobra. Tikety, no nie, skrzyneczki mi się kończą, wiecie, skrzyneczki mi się kończą. Niedobrze, niedobrze. Trzy, dobra, otwieramy. I uwaga, uwaga, może w ostatniej. Jeszcze dwie zostały, dobra, może w ostatniej będzie. No niestety. Ostatnia skrzynka, błagam, niech to będzie ta. Jak to będzie ta, to zostawiacie dziesięć tysięcy łapek w górę. Niestety, dobra, zostały nam jeszcze trzy skrzyneczki. I to te, powiedzmy, te większe. Ja liczę tutaj na to, że z tych się uda. Bo to są już większe, to jest większa szansa po prostu, co nie? Uwaga, coins, powerpoints, super. Więcej powerpointsów i wow, jak słabo, nic ciekawego nam nie dropło. Lipa, niestety lipa. Uwaga. Powerpoints, powerpoints. Dwa bonusowe itemy, dobra, co to będzie? Tickets i gemy, kurde, no jaki pech. Dobra, jeszcze jedna, ostatnia, to już jest ostatnia skrzynka. Nie uda się wydropić Carla. A może się uda. Dobra, one remaining. Zero. No i niestety, no i niestety się nie udało. Tak więc słuchajcie, lecimy teraz do mojego konta, będziemy otwierać na moim koncie. Może na moim koncie uda się, e, uda się wydropić. Tak więc widzimy się dosłownie za chwilę. Jestem na moim koncie, zrobiłem szybki relog, żeby tylko się dostać na moje konto. No i próbujemy, otwieramy skrzynki na moim koncie, zobaczymy, może tu się uda wydropić e, nowego brawlera. Może, może, niestety na koncie widza się nie udało. Smutek wielki, ale liczę na to, że na moim koncie damy radę tutaj wydropić Carla i sobie nim troszkę pograć. No cóż, standardowo, tak jak zawsze, lecą powerpointsy yy, i nic innego. No jeszcze jakieś tikety, ale to mnie nie interesuje, ja chcę nowego brawlera, to jest dla mnie aktualnie najważniejsze. No niestety, o, jest bonus jeden. Tikety, super, to nieźle, niezłe tikety.
Niezłe ticketsy nam tutaj dropnęły. Okej, nic z tego. PowerPointsy, nic z tego. Kolejna skrzyneczka. No niestety nie udostępniliście mi więcej kont. E, fajnie by było, jakby na przykład jeszcze jedna osoba mi udostępniła kiedyś w przyszłości konto. Teraz właśnie z widzem jeszcze jednym piszę, więc może uda mi się jeszcze jedno konto zdobyć, jeżeli na moim nie uda się wydropić. Więc e, byłoby naprawdę super, gdybym... E, tikety. Gdybym wydropił tego Carla, to byłby po prostu kozak najlepszy na świecie, co nie? Kurde, czternaście skrzynek. Nie ma szans, to jest jak trafić w loterii. Próbujemy. Trzy tikety. Kolejna tutaj, otwieramy i uwaga, uwaga, może w tej. No, może w tej. Może w tej. No, come on, come on. Jejku. Dobrze, ile ja w ogóle mam tych... Yy... Jedną mam tylko większą. Nawet jeżeli bym zrobił tutaj Gem Graba i Haste'a, to i tak będzie mi brakowało jeszcze jednego punktu, żeby zdobyć tę większą skrzynkę. No niestety. siedem skrzyneczek. No próbujemy. Ja ostatnio wydropiłem w ogóle też nowego brawlera, więc chyba już mam po prostu małą szansę, bo wydropiłem yy, Tarę. Tarę wydropiłem. Tu w sklepie coś mam. Uuu, Carl jest do kupienia w specjalnej ofercie za pięćdziesiąt dziewięć gemów. Okej, więc jeżeli nie uda się go wydropić, no to chyba nie będę miał wyjścia i po prostu go kupię, co nie? Tak będzie po prostu najlepiej. Dobra, cztery. Tara, okej, tu były raczej bonusowe do Tary. Coins, powerpoints, powerpoints. Niestety. I uwaga, uwaga. Uwaga, ostatnia skrzynka i niestety się nie udało. Dobra, mam jeszcze dużą skrzyneczkę, może tutaj. Coinsy, powerpointsy. I uwaga. Wow, nie wierzę w to! Trafiłem w ostatniej skrzynce. W ostatniej skrzynce trafiłem Carla. Nie no, po prostu jestem w szoku. Jestem w szoku, trafiony. Udało się. <laughs> Ja nie wierzę, to ostatnia skrzynka. Na, na koncie widza otworzyłem pięćdziesiąt dziewięć skrzynek i dużych chyba ze trzy. A tutaj ostatnia skrzynka na moim koncie i mamy nowego brawlera. A już miałem myśli, żeby go kupić tutaj w specjalnej ofercie. Dobra, token doubler pobieramy sobie tutaj. Proszę bardzo. Jezu, trafiłem nowego brawlera, nie wierzę w to po prostu. Dobra, od razu sobie go wybierzmy. Gdzie jesteś, gdzie jesteś? Nie ty, nie chcę Rico, chcę Carla. Wow. Super, tak więc zobacz, dobra, no co, nie ma co gadać. Jestem w szoku, nie wiem co powiedzieć. Trafiony, zatopiony. Dobra, e, no to co, zagramy sobie Gem Graba. Wy zostawiacie dziesięć tysięcy łapek w górę, bo się udało trafić. E, nie wiem jakim cudem, ale dałem radę, dobra. No to co, lecimy sobie tutaj. Zobaczymy, zobaczymy jak tutaj gierka Carlem wygląda. E, z tego co wiem, to on rzuca tym swoim młotem i ten młot wraca jak bumerang, tak więc dość ciekawie. Dobra, no to lecimy, gem grabik taktyczny. A oczywiście ludzie już tutaj też Carla potrafiali. Dobra, sprawdźmy jego... On ma tylko...
Wow, on ma tylko jeden ten. Aha! Ciekawie. Okej. Czyli on nie ma trzech poziomów tak jakby tej mocy. Nie, nie zabijaj mnie! Teraz wszyscy będą na Carla się rzucać, co nie? I czy mój bumerang nie przelatuje? Okej, nie przelatuje przez ściany. Ale możemy... Ale dużo obrażenia zadaje. Dobra. O kurde, ciężko się nim gra. Nie jest to zbyt łatwe. Zobaczymy. Ciekawe jak na... A supermoc? Uwaga. Wow! Kręcimy się jak szaleni i bijemy przeciwników, ale to jest niestety niebezpieczne, jeżeli podejdziemy pod jakichś tutaj e, ziomeczków, którzy naprawdę mają e, mocny atak na blisko, czyli na przykład ból. To lepiej pod niego nie podchodzić, ale gameplay jest bardzo przyjemny. No, rzucamy sobie bumerangiem, co nie? Spoko. Dobra. O, ty złodziejaszku, co tu mi kradniesz? Dobra. Ajdź, ajdź, ajdź. W ogóle mam go na pierwszym levelu, więc też tutaj wycofajmy się. Dobra. Zobaczymy, jak ult działa. Sprawdźmy, czy ten ult naprawdę jest taki przydatny. O, uciekają. Ja tutaj za bardzo nie mogę nic zdziałać, więc chyba polecę po prostu na YOLO. Okej, czyli możemy użyć jednocześnie e, ataku i wtedy możemy jeszcze się zacząć kręcić, więc to jest bardzo, e, bardzo przydatne. Niestety meczyk przegrany, ale grało się naprawdę spoko. No i proszę bardzo, mamy Carla. Kto by pomyślał, co nie? Dobra, dajmy sobie play again. Zagramy sobie tutaj jeszcze raz troszkę nim. No i co, trzeba troszeczkę tutaj, nie ma co ukrywać, Carla potestować, co nie? Play again. Jedna osoba tylko się zgodziła zagrać, czyli ja. No dobra. Lecimy z kolejną rundą. Gem grabik taktyczny. Sobie potestujemy go troszeczkę. Może tutaj y, będę miał większego farta, albo po prostu lepiej zagramy. Ole, ich trafiłem. Wszystkich prawie. Jejku, ten bumerang przelatuje przez wszystkich. Można naprawdę kosmiczne obrażenia tutaj zadać. Okej, czyli patrzcie, jeżeli go puścimy tu i pójdziemy za skały, to on wraca przez skały. Elo? Ale tutaj, ale pięknie, widzicie? Bardzo fajnie. Tylko muszę sprawdzić, czy jak się kręcę, to mogę w tym samym czasie jeszcze rzucać dodatkowo. Jejku, że mocy i prawie mi się załadowała na nowo. To jest mocne, to jest mocne. Dobra.
Pięknie, ja tu się troszeczkę wycofam. O nie, Dynamike! Proszę nie rzucać tutaj we mnie. Ale go skosiłem. Pięknie. <laughs> Dodam cwaniaki. Oj, Carl z Carlem, kurde. No, tutaj był remis, ewidentnie remis. Dobra. Bardzo pięknie. No i co, lecimy sobie dalej. Pięknie, tak jest. O, mamy odliczanie, super. Dobra, no to co, atak? Okej, nie możemy atakować, jeżeli, yy, jeżeli używamy ulta, to nie możemy w tym samym czasie atakować. Dawid, co ty robisz, gościu? Dawid! Dawid Pasieka, czemu się nie ruszasz z miejsca? Gemy nam kradną. <laughs> Dobra, sześć, dobra, odliczanie mamy. Teraz musimy się wycofać, ja mam siedem, dobra. To tym bardziej muszę się wycofać do tyłu, żeby tutaj nic nie stracić. Pięknie. siedem. Dawid się nie rusza, no Dawid, co ty, kurde. Gościu, no chcesz nam meczyk zepsuć? Dobra, i tak wygrana. Pięknie. Match over, udało się zwyciężyć. Nice. Jej, no co prawda star playerem nie jestem, ale z zwycięstwa mamy plus sześć. I star token, super. No i pięknie. Token doubler, super czterdzieści dodatkowych. Sobie już od razu będę pewnie skrzyneczki zbierał na kolejne jakieś tutaj openingi. Tak więc spoko. No i dobra, słuchajcie, co? Lecimy sobie z showdownem jakimś na solo. Zobaczymy, jak Carl sobie radzi na solowych meczach. Tu może być troszkę ciężej, chociaż e, jego ult może być bardzo przydatny, szczerze powiedziawszy, przy walkach jeden na jednego i bardzo mocny. Zresztą tu możemy bić jednocześnie i skrzynki, i gościa, patrzcie. I mamy bardzo du- du- duży zasięg jeszcze dodatkowo. Co ty, gościu, tutaj? A, bo tutaj przez krzaki nie możemy, dobra. Dobra, no to ulcik leci. Jak mamy ulta, to wtedy bardzo szybko biegamy i można wtedy fajnie zraszować kogoś. To jest taka troszkę mini szarża, powiedzmy. Jej! W końcu nie wierzę, że wydropiłem. Wciąż nie mogę uwierzyć w to, że udało mi się wydropić Carla. No to jest po prostu aż dziwne. Carl versus Carl. Teraz wszyscy będą Carlem grali. Ja też mam ulta. Paniaku, no. <laughs> Ej, dobrze mi idzie. Trzech brawlerów zostało. Jak jeszcze wygram y, tutaj, to będzie po prostu y, mistrz świata, naprawdę. Trzy. Dobra, trzech typów zostało. Bardzo fajnie, że ten nasz młotek ma taki dobry zasięg. To możemy naprawdę tutaj bardzo fajnie sobie poatakować. Showdown! O kurde. A ja nie mam ulta załadowanego, wiecie? Dobra. Y, lepiej będzie, jeżeli zostanę na takiej przestrzeni otwartej. Szczerze powiedziawszy, siema. On też ma... O nie! Jejku, jak nie uminę, jak nie ominę jego rakiet, to może być naprawdę ciężko.
Okej, ale walka, ale walka zacięta. Nie, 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 nie. Kurde, już nie wiedziałem, w którą stronę uciekać. Tutaj z jednej strony gaz, ale ranga druga, plus siedem, więc bardzo dobrze. Bardzo fajnie się tutaj nową postacią gra. Na pewno będę ją sobie levelował, to wam mogę zagwarantować. No i dobra, chyba będziemy kończyć w tym miejscu odcinek. Troszeczkę sobie potestowaliśmy. Dajcie znać, czy chcielibyście więcej odcinków właśnie z Carla, może jakieś challenge na Carlu. Wymyślajcie, kombinujcie. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. To tyle, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!